Piotrze, temat, który jest w tej chwili gorący i chyba temperatura jego nie spadnie. Spotkanie u Donalda Trumpa. Byli wszyscy ważniejsi w zasadzie w Europie. Był Merz z Niemiec, był Macron z Francji, był Stubb z Finlandii nawet, Giorgia Meloni była z Włoch, była oczywiście Ursula von der Leyen, był człowiek z NATO, czyli sekretarz Mark Rutte. Nie było ani Donalda Tuska, nie było ani Karola Nawrockiego. Jeśli chodzi o Donalda Tuska, to króliczki mówią, że nie bardzo życzył go sobie Donald Trump, bo on przed wyborami trochę naubliżał mu od agenta, a jeśli agenta rosyjskiego, a jeżeli chodzi o Karola Nawrockiego, no to nie bardzo chcieli go ludzie z Europy. Poza tym jest dodatkowo mowa o tym, że Karol Nawrocki i tak będzie na początku września u Donalda Trumpa. Jak odbierasz, jak widzisz to, że ważne rozmowy u Donalda Trumpa nie były przy naszym udziale?
Ja zawsze sprzeciwiam się temu, jeśli ktoś próbuje bagatelizować ten fakt, który przytoczyłeś. To wydaje mi się jest taki papierek lakmusowy pokazujący, jaka jest nasza rola międzynarodowa w naszym regionie. Jesteśmy liderem wschodniej flanki NATO, jesteśmy państwem, które najwięcej w całym sojuszu w tym momencie inwestuje, w sensie rozwija swój potencjał i jesteśmy państwem, przez którego przechodzi 90% pomocy do Ukrainy i to do dłuższego czasu. Więc w tym momencie ta sytuacja z jakiejkolwiek perspektywy by jej nie rozpatrywać. Gdzie jedni mówią, że to Unia Europejska, czy też przedstawiciele europejscy, tak jak wspomniałeś, jakiegoś z polityków polskich nie chcieli. Inni mówią, że to Donald Trump, też o tym wspomniałeś, nie chce na przykład spotkań z Donaldem Tuskiem. Jeszcze inni w ogóle, już bez sensu, ale są też takie głosy, że to prezydent Zełenski chciał, żeby taki był skład właśnie na Białym Domu na tym spotkaniu. Więc z którejkolwiek z tych trzech perspektyw by nie oceniać tego spotkania, a na pewno nie chcieli tego Rosjanie, więc to od razu możemy jako pewnik uznać, że Polska przy takim stole to jest na pewno rzecz, która Rosjanom bardzo by przeszkadzała i na to też trzeba zwrócić uwagę. Więc jeśli z jakiejkolwiek z tych czterech perspektyw to nie patrzymy, to w każdej z tej perspektywy to jest porażka naszej polityki międzynarodowej i ona właśnie, to co sam wspomniałeś, wynika z wewnętrznej słabości, z tej wojny polsko-polskiej. O ile rzeczywiście PiS postawił na relacje z Donaldem Trumpem i tymi republikanami od Donalda Trumpa, o tyle Platforma postawiła na współpracę z przedstawicielami Unii Europejskiej, więc to pokazuje pewien jakby zupełnie może nie sprzeczny, ale jednak kolidujący ze sobą kierunek, który tak naprawdę te nasze dwa obozy walczące polsko-polskie sztucznie sprawiły, że one są sprzeczne ze sobą. My pokazujemy jako Polska 2050, że tak naprawdę jest możliwa współpraca i powiem może coś przewrotnego, ale gdyby premierem był, prezydentem był Szymon Hołownia, to podejrzewam, że nie przeszkadzałaby jego obecność ani Europejczykom, ani Amerykanom. To właśnie pokazuje, jak jesteśmy jakby uwikłani od 30 kilku lat w ten chory układ PiSu i Platformy, tworzenia jakiegoś sztucznego podziału, bo my nadal jesteśmy jako Polska częścią wolnego Zachodu, państw demokratycznych, liberalnych, wolnego rynku europejskiego, wartości europejskich, wolności, demokracji, praw człowieka i tak dalej. I ten podział na kogo bardziej kochasz, mamusię czy tatusia w tym momencie, który nam serwuje Platforma i PiS, jest co najmniej dziecinny, jeśli nie maksymalnie szkodliwy. Bo pokazywanie nas jako kraju drugiej kategorii, kiedy tak naprawdę akurat w przypadku Ukrainy, bo to nie jest spotkanie G10, G7 i tak dalej, największych gospodarek, które rzeczywiście podejmują jakieś decyzje dotyczące czy to sankcji międzynarodowych wobec Rosji, czy jakichś decyzji ekonomicznych, strategicznych, izolujących, czy nakładania jakichś ceł, czy kierunków gospodarczych, to można zrozumieć to, że może Polska rzeczywiście nie odgrywa tam szczególnej roli, ale w przypadku pomocy Ukrainie, gdzie my mamy ten hub w Jasionce, w Rzeszowie, gdzie my rzeczywiście tam szkolimy tych ukraińskich żołnierzy, kiedy wysyłamy, przez nas przechodzą te wszystkie przysyłane i uzbrojenia, amunicje, no w zasadzie wszystko, może poza finansami, to pokazuje, że jakby akurat nawet w takiej sprawie lokalnej jesteśmy celowo, świadomie pomijani. I to jest moim zdaniem katastrofa dyplomatyczna pod tym względem. Pozostaje nam tylko w tym momencie gaszenie pożaru i zmniejszanie potencjalnych strat z tego powodu. A no tak jak wspomniałeś, Włochy przed samym tym spotkaniem zadeklarowały, że wojsk do Ukrainy nie wyślą. Finlandia, no kraj dużo, dużo mniejszy i mniej istotny geopolitycznie, chociaż ważny ze względu na tą wschodnią flankę, to jednak nie tak istotny politycznie i militarnie jak Polska. I one były zaproszone, prawda? Tymczasem Polska nie. No moim zdaniem jest to rzeczywiście pokazane i to nawet nie ma sensu zrzucania winy, tak? Bo zawsze jest przerzucanie się winą, to jest wina Tuska albo wina PiSu. Tak naprawdę to jest ich wspólna wina. I tutaj chyba nie ma żadnych kontrowersji. Jedni i drudzy są w tym momencie Odpowiedzialni za tę sytuację sporu polsko-polskiego, wojny polsko-polskiej, a przegranymi wojny polsko-polskiej są, z samej nazwy wskazuje zawsze, Polacy.